W dorosłym wydaniu, kiedy jesteśmy w strategiach ucieczkowych, towarzyszy nam jeszcze tylko. Opowiem terapeucie o najtrudniejszej emocji, która mnie trzyma od zeszłej rozmowy z matką, jeszcze tylko zrelacjonuję szczegółowo cały zeszły tydzień. Zajmę się ogarnianiem lepszego snu, jeszcze tylko uporządkuję dokumenty, skończę serial, pozmywam naczynia. Zbiorę się do wymagającej rozmowy z partnerem, jeszcze tylko odkurzę pustynię. Zacznę nowy projekt, jeszcze tylko nauczę się tworzenia modeli biznesowych, marketingu, poznam co najmniej 10 wpływowych osób. Czyli wypełniam przestrzeń tym, co jest jeszcze do zrobienia, żeby kupić sobie trochę czasu i pozornego spokoju, zanim wejdę w kontakt z tym, co mnie przeraża. U dzieci to świetnie widać, jak mają uczyć się czegoś, czego nie chcą, jak się kręcą, więc wiercą, szukają wymówek, próbują negocjować, zmieniają temat, albo jak mają się zmierzyć z czymś, czego się boją. Czasem nawet produkują objawy somatyczne, by uniknąć zagrożenia. Choroba tu może być formą ucieczki, bo mnie wyłączy i położy i ja się nie muszę skontaktować, zmierzyć. Ochronne? Ochronne na swój trudny i autodestrukcyjny sposób jakoś jest to ochronne. Cały materiał znajdziecie Państwo na kanale Kamila Kaźmierczak na YouTube.